Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem Safemod, a dzisiaj nowy odcinek, nowa małpka, którą powinniście mniej więcej kojarzyć, jeśli oglądaliście zagraniczny YouTube odnośnie modyfikacji do Bloonsów. Tak, jest to wreszcie modyfikacja tego youtuberka, który właśnie tę większość modów wam pokazuje. Tewbre, nie wiem jak to przeczytać prawidłowo, jeśli macie pomysły, napiszcie, dla mnie to zawsze był Tewtiy, więc tak też będę po prostu na niego mówił, więc zobaczymy, jak jego małpka sobie tutaj radzi, wreszcie mam ją dostępną. Sama grafika, no nie ukrywajmy, mogłaby być troszeczkę lepsza, ale tu wiadomo, nie mówimy o grafice, mówimy bardziej o tym, jak ta jednostka będzie wyglądała w swoim biciu. Jestem mega ciekawy, troszeczkę to widzę, że atak... Okej, dobra, widzę, że głosy też będą, będą, będą tutaj strzelane, więc może być zabawnie z tym. Dobra, oczywiście dokładamy sobie tutaj standardowo już tutaj pana od czasu, żeby troszeczkę to fajnie tutaj mogło nam lecieć i będziemy sobie tę rundę leciutko przyspieszali. Lecimy po kolei, więcej bananów, więcej zarabiania, tu widzę, że jakiś bananowy chłopczyk tam jest, żeby nam więcej bananów dawał, znowu więcej bananów dajemy oczywiście. Kasa rzecz jasna nam się przyda, więc jeśli banany... <laughs> Ten odgłos jest straszny. Tak, pracuję nad tym, dobrze, super, że nad tym pracujesz. Da... Co to w ogóle się dzieje? Co to za pociski? Ile tych pocisków jest w ogóle? Dobra, widzę, że nie mogę tutaj... Dobra, rozumiem. Tak, rozumiem, przestań już. Rany Julek. Kolejny upgrade, oczywiście jeszcze większa siła tu powinna być z tego wynika. I jak widzicie, nie mogę tego połączyć z Ultimate Crosspathing, więc troszeczkę szkoda. Myślałem, że zbudujemy jedną małpkę, która będzie miała wszystkie ścieżki, a w takim razie budujemy je po kolei, czyli budujemy trzy małpki, żeby zbudować wszystkie ścieżki i sprawdzić ich siłę. Z tego co widziałem, dolna ścieżka daje bicie kamo, więc będziemy łączyli z, dol z dolną ścieżką później tej jednostki. Wiem, słyszałem! Czy to będzie ta górna, środkowa? Tak, usłyszałem. Środkowa i dolna ścieżka, rany boskie. On będzie mnie irytował, że coś tak czuję przez długi czas. Sekretny atak, czyli on rzuca teraz tymi swoimi makronami. Nie wiem, co to ma być, naprawdę serio, nie mam bladego pojęcia, jak to rozumieć i która ścieżka bije kamo, to mnie teraz mega ciekawi. Bo jak się patrzyłem, która ścieżka biła ten kamuflaż, ale nie pamiętam całkowicie która. Chyba że żadna nie bije kamo? Nie no, żadna chyba nie bije kamo. Dobra, więc jest malutki problemik z tym. Postawmy w takim razie wykrywanie kamo w tym miejscu, żeby to usuwać tak. Jest już czwarty tier do Sabika, jutro będzie Sabik. Uznałem, że za dużo, za dużo tych czwartych tierów ostatnio było, więc też dzisiaj dlatego też go nie ogrywam na czwarty tier, tylko poczekam z tym do jutrzejszego dnia, wiecie, no już nie przesadzajmy, że codziennie tylko będą te czwarte tiery, bo wiem, że jest ich bardzo dużo i wiem, że je bardzo lubicie, ale też inne chcę potestować jednostki, jak one tutaj wyglądają. Więc ty idziesz od zarabiania, trzysta pieniędzy on zarabia!
No to już jest ładny. Ile tu w ogóle ostatnie tiery? sto pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia i Paragon oczywiście milion. Tak, jest tu Paragon, więc będzie się działo. Bo budujemy też Paragoni tutaj, rzecz jasna. Te odgłosy są straszne. Ty idziesz pod środek, żebym nie zapomniał, a ty idziesz pod dolną ścieżkę. To sobie od razu ustawiam, żeby później nie było żadnych wątpliwości z tym. Tak o, tu mamy większy popping, tutaj dostajemy więcej bananów. Pójdę w popping tutaj większy, a tutaj pójdziemy w środek, bo też jest odnośnie damage, odnośnie atakowania. Jeden do zarabiania nam zdecydowanie tutaj wystarczy w tym momencie i zobaczymy, co z tego w ogóle będzie. A, to będzie irytowało, coś tak czuję. Tu mamy kolejny upgrade, gdzie dostajemy abilitkę. Derby Time. Zobaczmy, cóż to nam daje. To jest chyba speed zwykły. Nie, to jest umiejętność odnośnie... Dobra, to jest bumeranga, środkowa ścieżka. Więc może być to zabawne, może być to mega zabawne, siedemdziesiąt siedemdziesiąt osiem tysięcy dużo. E, nasze spaghetti. Deal quickly, but uh, damage and slice to... To znaczy to przeskakuje od balonu do balonu, będzie, będzie teraz przechodziło, więc bardzo fajne, fa, fajny upgrade to może być, więc zobaczymy. Wiecie co, podbijmy te rundy troszeczkę, bo tutaj tak samo, no chcę to fajnie tak, zb-, y, fajny taki jeden odcinek sobie taki szybciutki, żebyście mieli wszystko w jednym i to jest mega, mega dobre. No ten Time Monkey, czy Time Master chyba, Time, Time Monkey, dobrze powiedziałem? Jest mega, mega fajny. To speedowanie tych rund jest coś cudownego po prostu, że wreszcie mogę sobie to przyspieszyć, że nie muszę speedować sobie na tym poziomie, tylko mogę speedować sobie to na poziomie tylko i wyłącznie wylatywania małpek. I to jest mega dobre. Wiem, że pracujesz nad tym. Dobra, lecimy. Pierwszy, piąty tier. Tutaj jeszcze budujemy tego. siedemset pięćdziesiąt. No on to zarabia. Donate to Saber to get rich. No dobra, bądźmy bogaci pierw. Dwa tysiące! I to jeszcze w jakiej szybkości on to nabija, no dobra. No to jest kozak. Ja nie wiem, czy w ogóle nie będę budował zawsze tylko pod zarabianie, bo co mi się wydaje, że on będzie lepszy od farmy, że on będzie lepszy od farmy, a zbudowanie go też będzie w miarę spoko. Dobra, kolejny piąty tier. Tutaj dostajemy co? Kolejny upgrade to destroy. No dobra, no to jest mocne. Te ataki są na pewno bardzo mocne. Wiem, że pracujesz nad tym, rany Julek! Ale to jest irytujące u niego. Ah, dobra, i tutaj też cały problem jest w tym, że nie wiemy, co dane upgrade'y nam dają, bo tego wprost gierka nam nie pokazuje. Okej, ten w ogóle jakieś bomby tutaj strzela, jeszcze bomby przeskakiwanie. No ten makaroni chyba wydaje się tym najsilniejszym odnośnie damage'a, chociaż wiadomo, że do niego pierw muszą dolecieć te jednostki, więc może troszkę podspidujmy sobie te rundy, bo jestem bardzo ciekaw, czy oni sobie teraz będą tutaj radzili w miarę spoko, czy teraz będę musiał tutaj cokolwiek więcej budować. I oczywiście, tak jak się domyślacie, oczywiście muszę zbudować większą ilość jednostek, bo chciałbym mieć silniejszego paragona później, bo to sobie spróbujemy nabić maksymalną rundę, tym bardziej mając takie upgrade'y, takie możliwości odnośnie tej manki.
to warto to wykorzystać. No dobra, mamy w tym momencie dwadzieścia dodatkowych jednostek, pod którą ścieżkę je bijemy na maksa? Dolna ścieżka czy górna ścieżka? Może pod górną jeszcze więcej kasy będziemy mieli? Dobra, lećmy. Górna ścieżka u każdego. Ejku, to, to naprawdę te komunikaty są wręcz irytujące, że można tego w ogóle wyłączyć w tym momencie. Bo to będzie mega, mega irytujące. I tego, żeby nabić maksymalny tier, powinienem sobie tutaj pograć do rundy sto czterdziestej przynajmniej, żeby to fajnie tutaj nam się oczywiście nabiło. I tak też spróbujemy zrobić, więc w tym momencie upgrade'owanie, zobaczymy, jak sobie on poradzi z tymi jednostkami po drodze. Powiem wam, że pierwsze D D T przeleciały, że nawet ich nie widziałem, szybko strzeliłem do rundy dziewięćdziesiątej piątej, żeby to jakoś tutaj jeszcze nam wyszło. I uwaga, jakby dokonały nasze D D T w takiej właśnie ilości troszeczkę dużej. Czy ja, czy ja to w ogóle wybronię? Ej, naprawdę tym prze-, przegram to. Dobra, okej, super, to było po prostu genialne, genialne, to było, to było super, super.
Today, Saber and I have added a mod into Bloons Tower Defense that changes every
Jak ja nie lubię tego przeskakiwania. I co ja teraz mam zrobić? No wytłumaczcie mi, co ja w tym momencie mogę zrobić. Runda tysiąc pierwsza.
Today, Saber and I have added a mod into Bloons Tower Defense that changes every
No dobra. Tak, wszystko się zmienia, tak, czyli ja muszę to rozegrać od nowa. I dobra, jak widzicie, troszeczkę tutaj podgoniłem, troszeczkę mocno bym powiedział nawet z tym wszystkim i buduję coraz więcej tych już bijących jednostek bardziej. Wiem, że kasy mam co niemiara i mam jej na pewno o wiele, wiele więcej niż powinienem mieć, niż po prostu potrzebuję mieć. No ale dobrze widzicie, poprzednio też troszeczkę tak zlamiłem tym, że tak sobie troszeczkę błaho do tego tematu podszedłem i to mnie pokonała ta runda w tym momencie. W tym momencie jestem w stanie wreszcie ją jakkolwiek pokonać, więc bardzo, bardzo fajnie. Na tym mi mega mocno zależało, ale jeszcze postawię i tak czy siak w kilku miejscach, to przynajmniej ten budynek, bo coś czuję, że moją, moim problemem największym było właśnie to, że ja nie biłem te, tych rodzajów wszystkich. Więc tym razem postawię sobie tutaj te jednostki, troszeczkę powzmacniam je i miejmy nadzieję, że to nam wystarczy, żeby tą gierkę wygrać. Naprawdę nie chciałbym tego znowu powtarzać i znowu nabijać te wszystkie rundy od nowa. To jak to było przed chwilą, okej. Leci oczywiście tutaj Badzik, Badzik pokonany wręcz easy, jak mówiłem, potrzebuję rundę sto czterdzieści przynajmniej, żeby móc zbudować jakikolwiek tutaj wyższy poziom tego naszego paragonu, bo według mnie nie ma sensu budowania teraz paragonu tego najsłabszego, lepiej chwileczkę sobie tutaj pograć i nabić tego paragonu troszeczkę mocniejszego, tym bardziej, że nabijanie poziomów jest naprawdę tutaj o tyle szybsze, że ja mogę w tym momencie po prostu klikać sobie tylko i wyłącznie kolejną rundę i to będzie nam tutaj leciało cały czas do przodu i cały czas będziemy tutaj nabijali te nasze popingi. I to jest mega, mega istotne. W tym momencie tutaj ile masz tego popingu? Tu masz trzy. To jest słaba jednostka w ogóle, zobaczcie.
No bo tutaj ci pierwsi biją, ale to głównie dolna ścieżka bije, nie środkowa, tak jak myślałem na początku. Serio, myślałem, że ta środkowa ścieżka jest taka mega, mega mocna, a to jednak dolna ścieżka jest tą kozacką ścieżką. I to jest ciekawe dosyć, naprawdę myślałem, że inna ścieżka będzie tą mega, mega mocną. Dobra, myślę, że tak runda sto trzydzieści by nam wystarczyła, żeby tutaj nabić sobie ten maksymalny poziom popingowy. E, maksymalny poziom odnośnie jedną z tych czwartotierowych mam już nabity. Maksymalny poziom odnośnie paragonów, a czy odnośnie e, wydanych pieniędzy na paragon mam też zaliczony. Maksymalną ilość piątych tierów też mam, bo tutaj nie mogę budować ich więcej, więc tylko i wyłącznie poping mi pozostaje. Może runda sto dwadzieścia, bo też czuję, że nie chciałbym tego przegrać. Nie chciałbym tego znowu tutaj przegrać, bo to byłoby naprawdę mi mega, mega smutno, że takie coś by się wydarzyło. Zbudujemy go w tym miejscu, żeby ten miał troszeczkę ten większy zasięg, bo ten myślę, że troszeczkę będzie tutaj, ten zasięg miał zbyt słaby. Więc uwaga, raz, dwa, trzy, czas na paragon. Zobaczmy, jak on będzie wyglądał. Co on tu będzie w ogóle robił? Okej, dobra, czuję, że to jest coś przesadzonego. Powiem wam, że ten atak cały jest po prostu jakiś przekozacki. Zobaczcie w ogóle, jak ten pocisk jest wielgachny. Ten, który on rzuca. On rzuca taki jakby jeden pojedynczy pocisk, widzicie go tutaj, olbrzymi, który wszystko dosłownie niszczy. Ale dobra, oczywiście nas interesują wyższe rundy, więc co, pędzimy do przodu. Powiedzmy runda sto trzydziesta dziewiąta. W ogóle jaki on ma poziom? Ej, halo, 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 jaki ty, ty jesteś paragon? siedemdziesiąty szósty, czyli maksymalny możliwy paragon do zbudowania na, na tym poziomie yy, przy grze solo, więc bardzo, bardzo fajnie. Czas na rundę sto czterdzieści, czyli rundę określającą siłę danej jednostki. Jak nam pójdzie tym razem? I uwaga. Ej, to już? On, on wyszedł już? Te, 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 czekamy na drugiego? Na drugiego... On na shota ich bierze. On ich bierze na shota. No dobra, w takim razie dziesięć rund. dziesięć rund leci od razu tutaj instant. Wiecie co? To, to jest Tewtiy, więc rzucajmy więcej tych rund od razu, powiedzmy tyle, czyli trzydzieści rund puszczonych naraz instant. Jeszcze skilla to w ogóle możemy używać. Ten skill w ogóle działa jakkolwiek? Szczerze nie widzę, żeby ten skill jakkolwiek miał tutaj nam działać, ale dobra, <laughs> okej, powiedzmy, że on działa. I dobra, poleciało to oczywiście, widzicie, jak szybciutko, więc co, strzelamy sto rund na raz? Nie ma sensu, sto rund nie przyjdziemy, dwadzieścia rund pierw tutaj sobie rzućmy. Ja zauważyłem jedną rzecz, on bije bardzo mocno, ale trochę niecelnie, bo D D T mu ucieka. Z tego wycho-, wychodzi, że te pociski, które on wyrzuca, te naprowadzające nie biją lidów. I chyba tak, na tym, na tym, na tym to polega, że nie wszystkie jego pociski biją lidy i dlatego też D D T jest w stanie się przez to przemknąć.
Więc to jest bardzo zastanawiające, no ale dobra, w porządku, kolejne dziesięć rund, rzecz jasna, nabijamy, a może nabijmy to jeszcze kilka pojedynczych rund, aż do rundy sto dziewięćdziesiątej dziewiątej, bo bardzo chciałbym rundę dwusetną pokonać, ale coś widzę, że tutaj są wielkie lagi, żeby cokolwiek zrobić w tym momencie. sto dziewięćdziesiąta dziewiąta runda, mamy ją za, za, za sobą i dwusetna D D T nam przejdzie, jak mówiłem. Problemem jest D D T, że jest za szybkie. Powtórzenie, runda tysiąc pierwsza, no dobra, lecimy, runda tysiąc pierwsza. O nie, jak to może być? Niemożliwe. No dobra, okej. Powiem wam szczerze, że ten ta, Time Monkey jest mega fajny, ale troszeczkę gryzie się z moją modyfikacją odnośnie powrotu i to jest straszny problem, ale dobrze. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy testowali kolejne ciekawe modyfikacje. Na razie, hej, hej, pa!